Swoim zanucisz jak sam Nat King Cole, a więc i odganiam też sam cień. Bo miłość to taki standard, taki cud i miód. Evergreen jest ten, serca standard, wiem, bo co rano się budzę z nim. To, a ty standard tym, ktoś gra najlepiej jak a.
Z uczestników dwudziestych ósmych Interdyscyplinarnych Warsztatów Artystycznych Gorzów Garbicz dwa tysiące dziesięć.
Napełniła gwarem park róż.
Ja też tam podejdę i uroczyście w imieniu uczestników warsztatu i wszystkich osób, które działały w tym naszym, brały udział w tym naszym happeningu, przekażemy uroczyście pracę do Urzędu Miasta Gorzowa Wielkopolskiego.
Zakręceni.
Pani prezydent, to jest praca, proszę potrzymamy wspólnie razem, to jest praca, która powstała dziś podczas naszych dwugodzinnych działań. I tak jak już powiedziałem, do powstania tej pracy włączyli się bardzo czynnie mieszkańcy naszego miasta. Podchodzili, zostawiali swój ślad, widzę jakiegoś bociana, no bo przecież okolice Gorzowa także to rejon bociana, łęgi nadwarciańskie, olbrzymie siedliska bocianów, charakterystyczne budowle. Nawet widzę fragment filharmonii, która niedługo będzie w tym roku otwarta, a więc charakterystyczne i budowle dla naszego miasta, a poza tym widzę tutaj jakieś wpisy poetów, którzy też umieścili swoje myśli, fragmenty swej poezji w tymże obrazie. Pani prezydent, pozwoli pani, że w imieniu wszystkich uczestników warsztatu, a także tych mieszkańców naszego miasta, którzy czynnie włączyli się do naszego działania, przekażemy pani tę pracę. Panie kapelmistrzu, prosimy bardzo, uroczyście dla pani prezydent i dla władz miasta.
E.
Z całego kraju, z całej zagranicy.
Ja myślę, że ta praca będzie przez
Jesteśmy w